Gdzie jest nasz starter?
Mhm. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! sto, szykana od prawej. Do prawy dwa za beczkę, nie wypuszczaj, nie wypuszczaj. Teraz wysepka od prawej. Lewy nawrót. pięćdziesiąt, prawy dwa nie tnij. Wypuść i zostań, wypuść i zostań. siedemdziesiąt, przed szykaną, prawy na szuter, nie tnij, z uwagą nie tnij. pięćdziesiąt, prawy nie tnij z drogi. Środkiem, prawy na, nawrót od prawej. Nie wypuszczaj, nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas. Uciekamy. Prosto przez trawę, dziury, szuter. Lewe trzy długi. pięćdziesiąt. Dobrze, dobrze. Lewy dwa. trzydzieści. Prawy dwa na placyk, nie wypuszczaj. Nawrót od prawej. Nie ma nas, nie ma nas, szybko, szybko, szybko. Prawy dwa nie wypuszczaj. Za oponami od lewej podbija, od lewej podbija, uważaj. Prawy dwa. Teraz trzydzieści. Prawy na szuter wybija. Hamowanie lewy jeden zacisk, lewy jeden zacisk. Powrót na asfalt, wracamy, wracamy. Dobra, siedemdziesiąt. Opony z drogi od lewej nie tnij, uważaj tutaj, uważaj. Uważaj, uważaj. Dobra. I powrót na szykanę od lewej, szykanę od lewej. Teraz sto szykana od lewej. Lotna. I już stop. Dobrze, było ok, było bardzo dobrze. Dobra, jedziemy już.